Cześć, pozdrawiam fanów i oglądających. W dzisiejszym odcinku test energetyków. Widzimy na zdjęciu energy drinka. Czy warto go kupić, rozważyć, czy omijać? Ja uważam, że warto go kupić. Cena około złoty 50 za puszkę. Duża puszka jest. Smak jabłkowy. Moja ocena 3,5. Zabrakło troszkę smaku do wyższej oceny. Niewątpliwie jest to jeden z najlepszych energetyków na rynku, przy bardzo dobrej cenie i z tej samej firmy o smaku coli, też ocena 3,5, bardzo dobry energetyk. Jak na razie te energetyki prowadzą w moich rankingach, dostały najwyższą ocenę z tego względu, że mają ładne opakowanie, dobrą cenę i nieźle smakują. I właśnie o to w tym wszystkim chodzi, żeby to wszystko ze sobą grało. Także gratulacje dla tej firmy, do kupienia w marketach znanej firmy. Nie będę tu reklamował. Następny energetyk też jest do kupienia w marketach. Też cena około 2 zł. Smak tradycyjny energetyka. Niestety nie jest on zbyt dobry. Oceniam go na dwójkę. Także tu warto go rozważyć. I przechodzimy zaraz do następnego energetyka, którym będzie Monster Energy o smaku pomarańczowym. Czy warto go kupić, rozważyć, czy omijać? Ja uważam, że też go warto rozważyć. Valentino Rossi reklamuje ten smak akurat z powodu tego, że ten napój jest pomarańczowy, ale nie jest słodzony cukrem, tylko jakimś inną substancją słodzącą, przez co jest wyczuwalna, no i nie ma naturalnego smaku, pozostawia posmak po sobie. Także też go oceniam na dwójeczkę. Cześć, do usłyszenia w następnym odcinku. Następne testy będą.
You speak English?
Yeah.
What is your good name?
My name is Motherfucker.
Well, your name is what?
Motherfucker.
Hello, motherfucker.